M C S G osiemdziesiąt siedem, a to jest nasz drugi odcinek serii Przygody z Minecraft. Jak widzicie, mam innego skina, bo okazało się, że tamten skin... Mm, o, popatrzcie. Tamten skin był kogoś, więc bardzo przepraszam. I więcej już tak robić nie będę, bo to strasznie chamsko. Dobra. Em, mie-, mamy też inną mapę, ponieważ był, ponieważ coś tam z, ponieważ straszne były lagi na poprzedniej mapy i musieliśmy zmienić mapę.
Hello. No, zrobiliśmy trochę dom.
Troszkę, troszkę nam, troszkę nadrobiliśmy czasu i zobaczcie, jak to wygląda.
No, tak.
Jak coś, to ja gram na tekstur packu K D, K D H S Realistic H D.
Maksio, zaczynamy o szes...
Może dam link w opisie.
Znaczy, zaczynamy o siedemnastej pięćdziesiąt siedem, o szesnastej pięćdziesiąt siedem, to kończymy o siedemnastej osiem.
Dobra. No to na razie prześpijmy noc. E, a to moje.
Maksio jest leworęczny, to śpi po tamtej stronie, ja jestem prawo, to ja po tej.
Ale ty musisz wszystko mówić, co?
Ojeju.
O Jezu. Dobra, to gdzie teraz idziemy?
Nie wiem.
Chodź może... Drzwi tu się zamyka. Dobrze. Chodź może do... Gdzieś do kopalni.
Tam jest jakaś.
X-rayowcu.
Nie, tutaj znalazłem.
Gdzie?
Nie używam X-raya.
Gdzie ty niby to znalazłeś?
Na moim nagraniu nawet zobaczysz, że X-raya nie użyłem.
Dobra, m-, dobra, wierzę ci. No, gdzie ty jesteś?
Tu. Tu.
A.
Tu jakaś była.
O. Kurna.
Węgiel.
To wszystko u mnie wygląda jak wełna. Wykopię to.
A już creeper. Do widzenia, creepersiu. Dobra, potem z Maxiem tu przyjdę, niech sobie chodź. Wydobywamy.
Musimy się nauczyć mówić... Musisz się nauczyć mówić do mnie M C S G.
Nie, będę mówił Max. Tak jak masz w realu. Kiedy, Maxiu, kupujesz oryginalne?
Musisz byłeś to pierwszy. A, i przypominam, że ja gram na piracie.
Kiedy kupujesz oryginałkę?
Nie wiem.
Ja mam jak coś. Zmieniałem skina, haha. Kurde, podeszw nie mam. Siwe jakieś.
No.
Muszę sobie zmienić buty na niebieskie.
Czekaj. Nic tu nie ma, nie.
Kurna, na moim teksturpaku tak dziwnie się rozbijają te surowce, że nie wiem. Ty.
A, pa, tu jest jeszcze.
A! O, szajse!
Myślałem, że już będzie... Myślałem, że już będzie pisało blef up.
Człowieku, ja nawet nie wiedziałem, że on za mną jest, a już, ponieważ było ciemno, to ja się bałem.
Jest... Gdzie ty jesteś? Ja w tej kopalni siedzę.
Ja też.
Tam, gdzie ty wybuchłeś.
A ja jestem nad tobą, wiesz?
To spoko.
Ja cię posłaniam.
Niu, niu. Światło. Wydobywamy węgiel.
No.
Do staka zbieramy węgla. Ale każdy z nas musi mieć po staku węgla.
No raczej. Ciekawe, jak wygląda creeper na mojej teksturze. Pewnie jak na misie tak.
Może na DokuCraft z- zagramy.
To na następnym odcinku, teraz to nie warto.
No wiem. Bo ja chyba nawet nie mam i bym musiał M P, M C Patchera instalować.
Ja mam. I specjalnie paczowałem na tą. O! Szkielet za tobą. Aż dwa.
Yy, ale ja nie wiem czemu jak
Wow! Ale on wygląda.
mam X-raya, co nie, to nie mogę...
Ale strasznie jest realistyczna strzała i łuk. Dobra, leży.
To ja nie mogę grać yy, z M C Patcherem, bo mi się wtedy X-ray psuje.
Dobra. No chodź, come on. O, shit.
Ale ja rzadko kiedy X-raya używam.
No nie no, wbije nam tu się. Ło!
Gdzie on jest?
Oro. Nad nami. Zakryty klocek. Dosłownie nade mną.
Chodź.
I nie daj mu zejść do nas. O nie. Panie Creeperu. No nie. Wiesz co? Odgoń go.
Biegnij, widzisz tam te wyjście, ja go tam walę, a ty uciekaj. Trzy, cztery.
Ua! Ale synchronizacja. O, cześć.
Długo mięsa zbieraliśmy.
No.
Długo.
No może nie aż tak długo, bo mieliśmy dużo krów.
No, jeszcze trochę zostało ich to. Bo my się zrespawniliśmy w innym miejscu i szukaliśmy jakiegoś fajnego miejsca i tutaj na polanie.
Jak coś, to ja grałem e, Ray Minimap, ale mnie nie pytajcie o ten mod. A, i jeszcze nie pytajcie, dlaczego ja gra, grałem na, gram na piracie i na jakimś innym skinie.
Znaczy, dlaczego zmieniłem skina? Dlaczego jestem głupi? Bo...
Grasz na piracie.
Nie. Że grałem na kogoś skina.
Nie wiedział.
Mam nadzieję, że nie będzie takich komentarzy. Też trzeba spojrzeć na siebie, a nie tylko oceniać innych.
Ostatnio oglądałem vloga i tak patrzyłem sobie w komentarze. I dużo osób komentuje na przykład, że brzydko wyglądasz albo coś takiego.
Huśka. Haha, tak coś, no.
A najpierw niech spojrzą na siebie.
No bez kitu. Y, oceniają źle najlepszych, a sami nie są lepsi. Niech spojrzą na, na przykład na siebie.
Ups, mapa się nie renderuje.
Wow! Jezu, jak ten creeper wygląda!
O, zobaczę, może jaskinia jakaś będzie fajna.
Ten creeper wygląda jak jakiś kurna przyklastek ogórek.
O, może jakaś jaskinia będzie fajna.
Lol, narysowany ogórek.
No nie, no jak zawsze, nic nie znajdę.
No nie no. Ale wybuch fajnie wygląda. O, jajeczko. Ej, chodź, ja mam tu jeszcze jedną jaskinię.
Widzę, bo ja stoję w niej.
Raczej dopiero wesłeś. Oruj. Eee, jeśli ty... Aha.
Kurde, mapa coś mi się nie renderuje.
Ech, ja mam wszystko wyregenerowane.
W którą stronę? Idziemy prosto.
Coś. No. E, na moje oko nic tam nie ma. E, na moim tekstupaku właśnie nie wiem, jak wygląda e, żelazo.
Nie wiesz?
Ale jak mówiłem w pierwszym odcinku, trzeba się do wszystkiego przyzwyczajać.
No ty masz pierwszy, ja już mam drugi. Bo z tamtej starej mapy jeszcze mam.
No, co ty?
Ja ciągle na zegarek patrzę.
Mm, ja też. Czemu tam nie idziesz?
Nie wiem, bo się boję.
Chodź. No dawaj.
A, patrz, tutaj jest.
O.
No. To miała być twoja pułapka.
Co ty chcesz? Nie. No ja nawet nie widziałem. O co ci chodzi?
Dobra, skaczemy tam. Trzy, cztery.
A co mi tam?
O, tutaj masz żelazo, se zobacz. Tu.
To jest żelazo?
Tak, to jest żelazo.
Prawie tak samo jak węgiel.
Za dwie minuty kończymy.
Mm, hmm. O, dobra, już nauczyłem się rozróżniać. To jest węgiel. Wow, wow.
Yy, co?
Zobacz.
Chyba w tej jaskini skończymy odcinek.
No co ty?
No to musimy już wychodzić. Tylko wydobędę te żelazo.
Nie.
Na serio. Dobra, chodź, wychodzimy. Bye bye, Maksio.
Jak ja idę za tobą. Patrz no. Jaki cham.
Ja? Przecież ja ci schody zrobiłem.
Tak.
Musimy do domu dotrzeć przez minutę. Biegnij.
Przez jaką minutę, o co ci chodzi?
Ojeju. Ojeju.
Nie no, teraz to ja się naprawdę wystraszyłam.
A myślisz, że nie ja? Ja biegnę, biegnę i, mu, i mi szkielet przed, o, yy, przed życiem wyskoczył.
No. To jeszcze palący.
Gdzie teraz chata nasza?
Eee, e, w tamtą stronę.
A nie lepiej wejść do tej jaskini?
No.
I wrócić jaskinią?
Bez kitu, to będzie nasz tunel.
E, to nie jest ta chyba.
Wiesz co? Ja idę tam.
Mi się tam świat nie renderuje.
Na tamtej mapie.
O, tam jest dużo. Maksio, gdzie ty?
Ja biegnę na speedzie.
O, znalazłem tą jaskinię.
Więc ja... Ja już jestem przy domu.
A ja biegnę tą jaskinią.
Szybko.
Mamy jeszcze minutę.
Dobra, już jestem w domu.
To się tepnę. Sora za cheaty.
Te panie to nie są aż takie duże cheaty.
Dobra, to kończymy.
Chyba że cheata niczego.
Chodź na dworzu. W nocy.
Dobra. Oby na mnie nic nie zabiło.
Chodź. Ty kończysz.
Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie i żegnamy się. Do następnego.
Cześć.
Cześć.